Siemano widzowie.
Siemanu.
Ogólnie miały być tylko dwa epizody z tej gry, ale jednak nam się trochę spodobała. I teraz lecimy z challenge'em, że bez broni musimy przejść cały level. To będzie ciężkie. Chyba.
No, nie wiem.
Ogólnie. I spróbujemy jak najmniej razy zginąć. Ja już dołączam. Tam, tu mamy strzelbę, ale gramy challenge bez tego.
I ogólnie teraz zrobiliśmy mapę czwartą w poprzednim odcinku.
Tak.
Także w kolejnym odcinku zrobimy mapę trzecią. A nie, to jest mapa trzecia, a w kolejnym odcinku zrobimy drugą i ostatnim pierwszą.
Ty, tu są blisko dwa shotguny, więc kurde.
Szkoda, ale trudno już.
Ale nie możemy grać na shotgunach.
My gramy bez tego. Kamienie możemy grać kamieniami.
Dobra.
Kamienie przecież możemy rzucać.
I w sumie byśmy mogli zrobić speedrun tego levela. Jak szybko nam pójdzie, to możemy jeszcze jeden zrobić. Ten.
No. Dawaj, robimy speedrun. Dawaj, speedrunujemy to. To rozdzielmy się, ja się rozdzielam.
Trzeba znaleźć... Trzeba 3 keje mieć.
Ja się rozdzielam, stary.
Dobra. W ogóle już widzę grubą.
Są kible. Uciekaj, uciekaj.
Ogólnie widzowie będziecie mieć dwie perspektywy teraz. Zmieniliśmy nieco tok. I zostawię otwarte drzwi, jak tam byłeś już, nie?
Spoko.
Tu mam kamień, co się przyda.
Nic nie mam.
Tu jest kamień. A nie, pistolet ammo wziąłem.
Ja jeszcze nie go rzucę.
Ogólnie znowu nagrywamy na zapas. Już mamy 4 filmy XD.
3. A, bo jeszcze mleczyki, dobra, 4. W ogóle jeszcze ani jednego potwora nie znalazłem.
A ja tylko widziałem tą babę.
Mam zielony klucz. Wiesz co, nie wbijaj na razie do zielonych drzwi, nie? Jak ja ten.
Zbierzmy wszystkie klucze może.
Tak, po prostu szybko speedrunujemy tą grę.
Ja mam tylko pistolet.
Ale nie zbieraj go.
Ja sobie monety wezmę. Tak wiem, że nie ten. Challenge.
Nic nie ma, ja to speedrunuję wszystko. Tu byłeś, dobra. Aha.
I też chcemy mniej nieco przegrać. O, widzę, widzę.
Uciekam.
Jestem pod tym poduszkiem już.
Uciekam. Jak coś, to teraz będziesz mógł ten.
Czekaj, nagrywarkę sobie dam wyżej nieco.
Ale żem uciekł mądrze. Jestem mądrym człowiekiem jednak. Już mnie nie goni, zgubiłem go. Ale ciemnota. Znalazłem takie miejsce, gdzie jest ciul ciemno.
Dobra.
Kurwa, tu nic nie ma.
Lecę.
O, mam drzwi kolejne. Tu też nic nie ma. Jest tylko kamyk.
O, tu pełno tych pułapek na niedźwiedzie. Mam niebieski klucz.
Chill.
Więc jest git. Trzecia minuta w filmu, a my już mamy 1/4 gry przejść. Zrobiono.
No. My jesteśmy jak szefy.
Ale ją ominąłem.
Dobra, mam zielone drzwi jak coś. Znalazłem.
Byłem. Są czerwone, też już tu byłem.
Ale tą parówę omijam. Pod łóżko weszłem.
Okej.
O kurde, stary, weź ją, nie wiem, odgoń. Ale nie, dobra, poszła, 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 jest, udało mi się.
Nie mam jak. Chill. Czekaj, bo ja tutaj krążę.
Poggers, ja dwa razy ją ominąłem w pokoju.
Szef.
To jest ta z brzuchem. Więc to jest git. Ta z brzuchem jest szybka ogólnie.
No.
Siema, no. Tam jest z brzuchem, to wiesz, uważaj.
Siemano. Chodź, idziemy do zielonych drzwi, chodź. Idziemy do zielonych, chodź.
No, może coś tam będzie.
To nie zbieramy na szybko, kurczę, wszystkich, tego po prostu idziemy do zielonych teraz drzwi. Chodź, chodź, idziesz?
Idę, idę.
Tu są czerwone i tu są zielone za tymi chyba. Gonią nas, chodź tutaj szybko.
Weszłem pod łóżko.
Spoko.
Ale jest czysto, dobra.
Czekaj, tu byłyśmy. Dobra, ja idę jeszcze zeksplorować na razie, zaraz pójdziemy. Tu jest kolejny gnat, a my nie chcemy gnata. Tak, w ogóle.
My gramy bez gnata.
Zbiorę kamienie, bo one się przydają. Pieniążek. Idziemy. Już dobrze się rozdzieliliśmy, jeszcze ani razu nie umarliśmy.
No, jest piąta minuta filmu, a mamy dwa klucze, to jest Poggers.
No. Zielone drzwi to.
To jest do Iron Kaya. O, są zielone!
O kurde, tu jest.
Otworzyłem zielone.
Rzuciłem go kamieniem. Uciekamy.
Ja omijam.
Gdzie są zielone?
Tu.
Gdzie?
Patrz. Wchodzimy teraz tu.
Wbijamy, wbijamy, wbijamy.
I zamknij drzwi.
Zamknąłem. Dobra, biorę to. On tu wbił.
Oż cholercia.
Rzuciłem go kamieniem, uciekamy. O kurde.
Dobra, a co tam było?
Stary, zaklinowałem się i ten.
Mam niebieskie. Fuela mam. Mam fuela.
Ja już spadłem raz. Raz.
Dobra, czekamy na czerwone drzwi. A ja się tu kryję.
Ama.
Zrobimy cięcie i jak Polonist widzowie, potrzebujemy tylko bezpiecznika i czerwonego klucza. Jesteśmy w domu.
Siemano.
Ten speedrun może będzie miał 10.
Stary, czekaj.
Ej, to one-shotujemy jeszcze jeden level, jak szybko przejdziemy ten.
Dobra.
Żeby film miał nieco więcej.
Stary, tu byliśmy już.
Tu są czerwone drzwi, ale nie mamy klucza. Ja ani razu nie zginąłem.
Ja raz zginąłem, bo się zaklinowałem przez przypadek. Chciałem zamknąć drzwi, jak Lisowski to robił zawsze.
Ale one nie otwierają akurat.
Dobra, tu mam drzwi, których nie byłem. Dobra. I tu mam czerwony klucz.
Czerwony, lecimy do czerwonego.
Poczekaj jeszcze chwilę na mnie, stary.
No, będę czekał pod drzwiami.
Ja poczekaj na razie pod drzwiami, ja jeszcze idę zeksplorować tutaj.
Siemano.
Siemano.
Idę do ciebie ogólnie.
Dobra, tam idzie gościu.
Stary, bez broni, no łatwo poszło. Dobra, omijamy tą grubą.
Ona tu idzie, ona tu idzie. Chodź tutaj do mnie. Kurde, ile ich tu jest nagle. Dobra, ja muszę się schować.
O kurde. Rzuciłem ją kamieniem i nie ten.
Ała.
Rzuciłem ją kamieniem i się nie stało. Uciekaj, stary. Dobra, idź do czerwonych drzwi, idź do czerwonych drzwi, ja zaraz będę.
Ała.
Ale sraczka, totalna. Idź do czerwonych drzwi, mordziarstwo.
Czysty. Wszystkie mamy pokoje, więc idziemy. O kurde. Bo ja mam dwóch. Dobra, idzie ta. No i zginęłem chyba.
Dobra, to ja... Mamy tutaj tego.
Mamy bezpiecznik. Czyli potrzebujemy jeszcze Iron Key'a. Mordo, nie mam.
Masz rękę? To chodź, szukamy, rozdzielamy się.
A w plecaku? Nie ma.
To chodź i rozdzielamy się i szukamy.
Potrzeba nam Iron Key'a. Żeby wejść do tego.
A wiesz, co ja mam? Iron Key'a.
A jest Iron Key. Lecimy.
Szukaj tych drzwi do Iron Key'a. Czekaj, o, tu wezmę to.
Jeszcze w ogóle windy trzeba będzie.
Kurde.
Mam drzwi.
Czekaj, drzwi do Iron Key'a?
Tak, już weszłem.
Czekaj chwilę na mnie, ja już idę.
Aha, bo to jest... Mam bezpiecznik. Właduję bezpiecznik. Naprawiłem generator. Jest, a idziemy do windy. Chodź do mnie.
Gdzie jest winda? Gdzie jest winda?
Ja skończyłem.
Też skończyłem. Dwa razy umarłem tylko.
Ja tylko raz.
Ale szefy jesteśmy.
Szefy, foggers i mapę.
Ale siada.
No i co?
Rozdzielamy się.
Tak, robimy tą samą technikę i znowu challenge.
Kurde, zbierałem niepotrzebną amunicję. Myślałem, że to pieniążki. Po kamieniem i go ominąłem.
O kurde, gruba mnie ściga. Mam zielony klucz. Kurde, nie wziąłem zielonego kluczu.
Mam zielony klucz.
Poggers.
Uciekamy stąd.
Czyli jeszcze Iron Key'a potrzeba.
To uciekamy. Nie trafiłeś, stary. Dobra, trafiłeś, uciekamy. Na górę. Się
<laughs> Idzie za nami.
Nie, no idzie, idzie. Faktycznie prowadzisz. Znaczy mi się wydaje, że nic nie przeszukaliśmy tak wszystkiego. Tak szczerze.
Mi się tak wydaje.
Znaczy tu nic nie ma. Tu też nic nie ma.
Ona idzie. Jest tu już. Dobra, ominąłem ją.
Rzuciłem kamieniem, uciekamy.
Zgubiłem ją.
Ej, wywaliło mi serwa. O, jednak jestem. A nie, jednak mnie nie ma. Wywaliło mnie z serwa.
<laughs> O kurde, dwa na...
Szybciej, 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 biegnij.
Tu gdzieś...
Co to jest?
Baba. Mam niebieskie schody, ale tam jest pułapka na niedźwiedzie.
O, minąłem. Gdzie? Niebieskie schody, co? Dobra, mam, idę już, schodzę tam.
Znaczy schody. Zbagowała się.
Mam, idę. O kurde, stary! Ile ich tam jest?
Stary, to ja wchodzę na dół.
Poczekaj jeszcze chwilę. Rany, co jest?
O nie.
Ktoś tam jest kolejny.
Mam.
Co masz?
Iron Key'a.
Idziemy na górę, idziemy od razu na górę, chodź.
Poczekaj.
Stary!
<laughs> Uciekam, uciekaj, stary, załoń.
Jezu, trzech nas goni!
Kurde, <laughs> trzech ich tam było. Aż, kurde, ale sraczka, nie? Jak ty żeś to przeżył? Co?
O kurwa, jak się zjebałeś.
Bijaj. Mamy to, idź na górę.
Jest i fuel.
Fuse.
Zapali mnie.
No nie, no stary, ile ich zaczęło tu łazić w ogóle? Gruby dostał. Stary, uciekaj stąd.
<laughs> Nie wiem, co ja robię, ale idę. Nie mam nic już.
Czekaj tam na mnie już. Odpalaj to. I poczekaj tam, już klikamy to. Sześć zgonów.
Pięć razy zginąłem.
Ja sześć.
Dobra, to nagramy tą grę jeszcze bez waszej wiedzy, znaczy bez waszej konsultacji i zabieramy się do nagrywania kolejnego odcinka.
<laughs> O ludzie.
Za 5 dni dopiero będziemy wiedzieć mniej więcej, co tam jest. 5 dni od wrzucenia pierwszego odcinka. Więc żegnajcie.